Jednym takim dość częstym dylematem wśród wędkarzy, karpiarzy jest pytanie, jaką kupić karpiówkę. Oczywiście niektórzy wybierają specjalistyczne, krótkie albo do dalekich rzutów, no ale czasami potrzebne nam są wędziska po prostu uniwersalne, które posłużą do wszystkiego, do łowienia blisko, daleko, z łodzi. Różne opinie są na ten temat, co to jest uniwersalne wędzisko karpiowe. Przyjęło się tak już od wielu lat, że to jest model o długości 3,60 m i krzywej ugięcia 3 funtów. Ostatnio powoli zaczęło się to zmieniać, jako że również jako uniwersalne wędzisko uznaje się o tej samej długości, ale o nieco większej krzywej, 3,1 funta. Dlaczego? Dlatego, że czasami te 3-funtowe wędzisko jednak nie wystarczy przede wszystkim do dalekich rzutów. Ten malutki ułamek, czyli 1/4 funta, jednak robi swoje, nie przeszkadza w holu karpia, czyli jak gdyby te wszystkie walory tej nieco lżejszej karpiówki nie do dalekich rzutów pozostają, a jednak mamy zapas mocy dużo większy. I to jest właśnie taki model o długości 3,60 m i krzywej 3,25 funta. Inspire, czyli najwyższa klasa wędzisk firmy Prologic. Wędzisko, które rzeczywiście nadaje się właściwie do każdego sposobu łowienia. Pierwsza i podstawowa rzecz to blank. Blank wykonany z wysokomodułowego węgla krzyżowym oplocie i jeszcze nanowłókna na to położone, więc absolutnie topowa technologia. Widać, że średnica tego blanku jest niewielka, dzięki temu jest to lekkie wędzisko. Po pierwsze umożliwiające dalekie rzuty ciężarkiem, ja myślę, że 120 gram to jest taki najbardziej odpowiadający tej krzywej ugięcia. Próbowałem, myślę, że odległość 120-130 metrów nie powinno być kłopotem. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest to kij, który znakomicie leży w ręce podczas holu, czyli po prostu jest niezwykle przyjemny. Ugina się w części szczytowej na początku, natomiast później, kiedy musimy przytrzymać rybę, dalsza część blanku zaczyna fantastycznie pracować i taka progresywna akcja jest tutaj doskonale widoczna. Wędziska serii Inspire na dwie części się dzielą, te do dalekich rzutów i oznaczone symbolem AR, czyli to skrót z angielskiego All Around, czyli uniwersalne wędziska i to jest właśnie Inspire AR który świetnie leży w ręce w każdych okolicznościach. Bardzo ładne wykończenie z korka, przyjemny uchwyt. Uchwyt do kołowrotka też z frezowanego włókna węglowego, klips na żyłkę. No i rzadko spotykane, a bardzo lekkie, mniej więcej o 1/3 lżejsze niż takie typowe siki przelotki. Przelotki Peg Bay Minima, rzeczywiście one są minimalistyczne. W środku widzimy, że ta warstwa jest, ale jest niezwykle, niezwykle cienka. Na to ramka i pierwsza przelotka startowa 50 mm, a więc też jak najbardziej uniwersalna, do dalekich rzutów też się nadająca. Oczywiście przelotki tego typu są również dalej, przy czym dalej są dwustopkowe i przelotka szczytowa o takich specjalnie skonstruowanych stopkach, które przeciwdziałają splątaniu się żyłki o przelotkę szczytową, co dość często się niestety zdarza. Oczywiście przy tego typu wędziskach trzeba dobrze zestawić kołowrotek. To będzie kołowrotek Big Pit naturalnie, natomiast nie musi być tych największych rozmiarów, to mogą być nieco mniejsze, kompaktowe Big Pity, które doskonale będą współgrać właśnie z tym wędziskiem 3 1/4 funta. Ponieważ jest to wędzisko uniwersalne, długości 3 metrów 60 centymetrów, więc możemy go używać wszędzie, także również łowiąc z wywózki. Oczywiście te najbardziej odpowiednie 3-metrowe też możemy zastosować, ale myślę, że ten kij doskonale nadaje się także do tego, żeby wywozić i holować ze środka pływającego. To wędzisko zostało skonstruowane w zupełnie inny sposób niż na przykład kije rzutowe. Proszę zobaczyć na samą szczytówkę. Pod ciężarkiem jak ona się ugina, ona jest dużo bardziej miękka ta szczytówka. Na co wpływa taka dość miękka szczytówka? Po pierwsze redukuje nasze błędy. To znaczy przy mniejszej sile wyrzutu ciężarek leci równie daleko, jakbyśmy rzucali dużo mocniej. To jest bardzo dziwna rzecz, ale natomiast ta sprężyna posyła ciężarek na tą odległość taką z stu kilkudziesięciu metrów przy naprawdę niezwykle mniejszej sile niż wydawać by się to mogło. Natomiast inna sprawa, że tym wędziskiem, gdybyśmy chcieli rzucić naprawdę ekstremalnie bardzo daleko, to niewiele byśmy więcej zdziałali. To jest właśnie tak ciekawa konstrukcja blanku, która na to pozwala. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, podczas holu karpia Mamy doskonałe, doskonałe wyczucie ryby. Doskonałe, bo to się, o, ta szczytówka świetnie nam się ugina. Czujemy wszystkie zrywy, czujemy wszystko, co z rybą w wodzie się dzieje. Natomiast dalsza część blanku pozwala nam właśnie na to, że jeżeli jest mocniejszy zryw ryby, musimy ją przytrzymać, on się progresywnie wygina aż do tej części z rękojeścią. Tak więc jeżeli chcemy mieć uniwersalną karpiówkę na wszystkie możliwe okoliczności, to Inspire 3,63 1/4 funta jest doskonałym pomysłem.